Siemano, witam w kolejnym odcinku z przeglądu marketu. Dziś pogadamy sobie o fajnych wzrostach na autografach graczy Ninezy, głównie tych tanich, bo one tutaj fajny performance zaliczyły. Pogadamy też o rzeczach tak niekoniecznie popularnych, jak na przykład naszywki, folie, jakieś naklejki operacyjne, to nie takie najbardziej mainstreamowe rzeczy, jeśli chodzi o inwestycje, a na SkinsMonkey kupisz, wymienisz swoje skiny. Strona nie wlicza cen naklejek do wartości skina, więc można sobie coś tu fajnego crafcić, znaczy no zdobywać crafty, nie wliczają też floatów. No i co, z kodem RAFIKOS plus trzydzieści pięć procent więcej do wpłaty, e, no tak, <laughs> potężny internet. No i co, jak ktoś chce, to link w opisie. Zacznijmy sobie od autografów Ninezy. E, ogólnie drogo, logo drużynowe mi się podoba, jest takie fajne, minimalistyczne, chodzi za około pięćdziesiąt pięć złotych. No i autografy, na pewno Rox jest takim najbardziej popularnym, koszt-, kosztuje sześćset złotych, najdroższe holo z Antwerpu, w pikach do dziewięciu stów. E, Na Maxie nie zadziało się za dużo, e, tutaj może to symbolizować to, że on jest akurat dobrze wyceniony. Na, ale natomiast te trzy pozost-, trzy, trzech pozostałych graczy, no tutaj bardzo fajnie to wskoczyło. E, no teraz już no nie kupowałbym, e, bo wiecie, z piętnastu złotych do powiedzmy tam trzydziestu pięciu, e, na D G T z ilu? trzynastu też do trzydziestu dwóch około, więc bardzo fajny performance, więc teraz bym się wstrzymał. Natomiast myślę, że to może być fajna lekcja, że warto szukać takich e, niedocenionych, niedowartościowanych itemów, no i na tym zarabiać, nie? E, tutaj akurat Ninezy, natomiast e, może wśród Imperiali, może wśród Cloud nine, e, albo jakichś innych, Team Liquid, Eternal Fire'ki. Na kapsule, z której lecą te naklejki, tutaj bez zmian, nawet jakieś minimalne spadki, więc tutaj no, w sumie wykres tych, tych kandydatów to e, całkiem nieźle stoi. E, teraz tak, jeszcze folię, bo to mnie w sumie ciekawi, czy, co, ciekawi, czy coś tu się zadziało. Na foliach, proszę Państwa, są dalsze spadki. Mm, tutaj mamy Entropiq, zobaczmy mouse. Taka sama sytuacja. No jestem ciekaw, nie? Czy na przykład w przyszłości tu nie będzie jakichś fajnych odbitek. No kuszą mnie te, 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 te folie na pewno niektórych drużyn. E, jak na przykład Tyloo, Entropiq tam wcześniejsze. No ale z tego co widzę, to tu nie dzieje się nic nie wiadomo jakiego. Mówi Starsy. O, tu nawet z jakąś odbitką w sumie. O, to tutaj coś wzrosło. Tutaj Tyloo jakieś pojedyncze za sto czterdzieści się sprzedały. No ale chodzi w okolicach stówy to. E, no i co, to wszystko? A, jeszcze Kopenhagi. No ich trochę sobie kupiłem. Nie pamiętam już w okolicach właśnie tych dwudziestu ileś złotych. No i teraz trzydzieści dwa, to tu też jest jakaś tam powiedzmy odbitka. E, no nie wiem, ciekawe są te folie. No nie ma a to, a, na to aż takiego popytu, no i to jest minus. Natomiast mm, myślę, że przez ten supply e, to coś tu może się podziać, nie? Zwłaszcza z tymi konkretnymi drużynami, o których wspomniałem. Obczajmy sobie jeszcze naszywki pod najbliższego Majora w Kopenhadze. Opcja myślę, że dobra. E, mamy Tyloo w Goldzie. Okej, na spadkach teraz odbiło sobie. Tyloo zwykłe. O, okej, trzydzieści pięć złotych i odbitka do pięćdziesięciu do tych wcześniejszych cen. Fajnie to wygląda, okej. Mówi Starsiki. Też z, jaką odb-, z jakąś odbitką. Furia to tylko na spadkach, okej. FaZe Clanik. On się w sumie trzyma, więc w sumie od, y, tutaj w zależności od naszywki. Mouse na spadkach natomiast trzydzieści siedem ziko. No i przejdziemy sobie naklejki operacyjne. E, tutaj jakiś papier wbiłem randomowy, a tutaj w sumie nic się nie dzieje ciekawego. Ale po ciężkich walkach, jak ty się na przykład zachowujesz?
Okej. Był dołek, teraz jakaś odbitka. No ale tutaj nic spektakularnego z tego co widzę, jak wersja papier. O, tu niezła stagnacja, nawet wcześniejsze jakieś spadki. Fajnie to sobie rosło, natomiast teraz no okej, no coś tam się dzieje, coś tam się nie dzieje. Zobaczmy jeszcze na przykład Liquid Fire. Okej, tu na spadkach, tu cały czas spada. Jeszcze wielka fala, tu też na jakichś spadkach, teraz odbitka. Broken Fang, o tu nawet w sumie ze wzrostami do sześciu złotych, jak to wcześniej, okej. No tu też jakieś dołki lokalne były. W zależności od naklejki tutaj raczej. No i dobra, w sumie przeglądaliśmy te takie trochę inne rzeczy, bo na kapsułkach to po prostu po tych wzrostach jakieś spadki, stagnacja, nic się szczególnego nie dzieje. Dzięki za dziś, do następnego, cześć, pa.